Witajcie kochani, ja nazywam się Łukasz Białecki i bardzo się cieszę, że mogę gościć Was na kanale Flavour Design. Mam dzisiaj dla Was dwie ładowary. Ładowary, nie ładowarki, bo to jest naprawdę kawał sprzętu. D C osiemdziesiąt W i D C sto czterdzieści W G A N, biurkowe stacje ładujące o naprawdę sporej mocy, sporych możliwościach i świetnym wykonaniu. Zapraszam, obejrzyjmy je razem, zobaczmy, z czym to się je, jak to wygląda. Same stacje, niezależnie od modelu, są wręcz bliźniaczo podobne na pierwszy rzut oka, ponieważ są to bryły o dokładnie takich samych wymiarach. To jest około trzy centymetry grubości na osiem na osiem i pół centymetra. Różnice wyraźne są dopiero na froncie. Tutaj mamy inny zestaw złącz i w wersji mocniejszej pojawia się dodatkowo wyświetlacz, który zaraz Wam pokażę. Wyświetlacz, który no ma więcej sensu, niż by się wydawało akurat w tego typu stacji. Zaraz będę tłumaczył wszystko dlaczego. Oba modele dodatkowo posiadają oczywiście podstawki. Bardzo fajne, naprawdę bardzo stabilne podstawki, podgumowane, nie rusza się to kompletnie, nie przesuwa po biurku i generalnie bardzo, naprawdę bardzo dobrze trzymają samą stację. Także to nie jest tak, że wsuwamy to sobie luźniutko, po czym to może sobie wypaść. Nie, te stacje siedzą naprawdę mocno. Nie ma możliwości, żeby one przypadkiem wysunęły się, wypadły z takiego uchwytu. No zresztą widzicie sami, no, działa. Mam co prawda akurat jeden zarzut i to widać stosunkowo szybko. Jeżeli będziecie regularnie wkładać i wyjmować z tej podstawki, to dosyć szybko pojawiają się niestety obtarcia. I tutaj mówię o tym od razu wprost, bo no, zobaczycie je prawdopodobnie już po jednym, dwóch wyciągnięciach z tych uchwytów. Jeżeli po zmontowaniu tego w ten sposób po prostu odstawiacie to na biurko, no to nie ma to absolutnie żadnego znaczenia. Natomiast no, tutaj tworzywo obciera o tworzywo. I problem polega na tym, że to jest zmatowione. Wygląda ładnie, wygląda fajnie, nie palcuje się, nie zostają na tym jakieś żadne brzydkie ślady. Pewnie nawet kurz nie rzuca się na tym bardzo w oczy dzięki temu. Natomiast właśnie przez to, że ma to nadaną taką delikatną, chropowatą fakturę, to za każdym razem, kiedy wysuwamy to z tego doku, to po prostu odrobinkę jakby wyślizgujemy po prostu to tutaj przy krawędziach. No i niestety to widać. Na całe szczęście to chyba jest jedyna wada, jaką dostrzegłem. Pobawiłem się tym chwilkę w różnych konfiguracjach. Działa dobrze, zdecydowanie potrafi naładować kilka urządzeń. I tutaj też jakby jest punkt, przy którym się zatrzymamy. Bo mamy dwa warianty, tak jak już wspominałem, sto czterdziestowatowy i osiemdziesięciowatowy. Ani jednym, ani drugim przypadku nie spodziewajcie się, że uzyskacie pełną moc na którymkolwiek z gniazd.
To jest pełna łączna moc ładowania, natomiast maksymalna moc ładowania na jednym złączu to jest trzydzieści watów dla ładowarki osiemdziesięciowatowej i sto watów dla ładowarki stuczterdziestowatowej. Nie będę Wam teraz wyczytywał wszystkich dokładnych konfiguracji, wrzucę je Wam albo tutaj w wolne pole, albo pokażę za moment na osobnej planszy, tak żebyście mogli sobie zatrzymać ewentualnie nawet po prostu film na sekundę, jak wyglądają wszystkie konfiguracje, bo trzeba pamiętać, że mamy tutaj dla wersji na przykład stuczterdziestowatowej trzy złącza U S B typu C, dwa złącza U S B typu A. W wersji słabszej mamy więcej, bo cztery złącza U S B typu C i dwa złącza U S B typu A. I podam tylko dla przykładu maksymalne obciążenie wariantu stuczterdziestowatowego. Kiedy chcielibyśmy użyć wszystkich złącz naraz, to na złączu numer jeden U S B C osiągniemy sześćdziesiąt pięć watów, na złączu drugim trzydzieści, na złączu trzecim dwadzieścia, a na złączach U S B typu A po dwanaście watów. Tego, że ze stuczterdziestowatowej ładowarki nie uzyskamy z tych stu czterdziestu watów de facto naraz, nie poczytywałbym tego jako wadę, no ponieważ no, to jest stacja dokująca, która jest skonstruowana i przemyślana do ładowania i tak kilku urządzeń naraz. To sto czterdzieści watów to jest maks dla wszystkich złącz. A jeżeli macie naprawdę szybko ładujące się dosyć mocne urządzenia, właśnie takie, które mogą wykorzystać aż sto watów, no to i tak zostaje spory zapas jeszcze, bo kolejne, no już wtedy może nie czterdzieści, bo jakieś trzydzieści pięć zostaje tak de facto do wykorzystania. Gdzieś te parę watów zawsze tracimy. Natomiast moc moim zdaniem dalej jest olbrzymia w takim małym pudełeczku. Mało tego, nawet w tej wersji słabszej, to szczerze powiedziawszy, dla mnie to absolutnie by wystarczyło do domowych zastosowań, kiedy chciałbym ładować powiedzmy dwa telefony właśnie z prędkością około trzydziestu watów. Spoko, dla mnie to jest ok. Wiem, że niektórzy z was teraz prychnęli, bo mniej niż sześćdziesiąt watów to nie jest szybkie ładowanie. Okej, szanuję. To wtedy wybieracie sto czterdzieści. Ja podaję teraz swój przykład i przykład, który podejrzewam będzie pasował też do, do wielu z was i do waszego mniej więcej stylu e, używania elektroniki domowej, elektroniki ubieralnej. No bo tak jak wspomniałem, no dwa telefony, powiedzmy nawet dwa zegarki naraz, dwa smartwatche i tak zostają jeszcze dwa złącza do ładowania, na przykład jakichś drobiazgów, których każdy w domu ma multum, od sonicznych szczoteczek, jakichś różnych golarek, sprzętu nawet A G D. Tak, A G D. Sam się ostatnio zdziwiłem, jak w moim domu oprócz dużego takiego stołowego blendera pojawił się jeszcze drugi akumulatorowy, bo moja żona stwierdziła, że takie rozwiązanie będzie po prostu wygodne, bo ona sobie może małe ilości czegoś zblendować na szybko i nie musi tego wielkiego kielichowego używać. No i w sumie racja. No ale też skubańca trzeba ładować, więc to jest kolejne, po prostu kolejne urządzenie, których pewnie już często mamy w domu po kilkanaście różnych akumulatorowych urządzeń. Ja przynajmniej <laughs> biję się w pierś, przyznaję, że pewnie bym spokojnie tyle zebrał tak naprawdę. I to takich jakby w ciągłym użyciu, a jak jeszcze przegrzebie się różne szafki, szuflady i tak dalej, no to robi się tego tak naprawdę często multum.
Dlatego taka stacja ładująca na przykład właśnie no, w moim domu funkcjonuje stosunkowo już od dawna. No nie ta konkretna, bo to jest nowość w ofercie marki Tech-Protect, naszej marki własnej oczywiście. Natomiast przyznaję szczerze, że tak, bez tego typu wieloportowej stacji ładującej na przykład ja nie wyobrażam sobie już życia, dlatego generalnie produkt bardzo, bardzo Wam polecam. W jednym wariancie i w drugim. No to jest kwestia po prostu waszych zapotrzebowań, aczkolwiek no nie da się ukryć, że ten pomimo, że zestaw złącz jest uboższy o jedno, to jest o tyle ciekawy, że e, zwłaszcza kiedy rzeczywiście chcecie ładować szybko tych kilka urządzeń e, i nie musieć do końca się zastanawiać, czy wszystkie będą ładować się szybko i z jaką mocą i ile wam jeszcze zostało, powiedzmy, soku w tym małym pudełeczku, no to możecie wykorzystać wyświetlacz, który tutaj mamy. Już po podłączeniu do prądu pojawia nam się po prostu licznik watów, w tym momencie oczywiście ustawiony na zero. Natomiast kiedy tylko podłączymy sobie tutaj do ładowania jakieś urządzenie, no to ten licznik natychmiast pokaże nam, z jaką mocą to urządzenie będzie się ładować. Podepnę teraz mój telefon, on jest co prawda prawie w pełni naładowany, więc tutaj jakby pobór prądu w tym momencie nie będzie duży. Prawdopodobnie wskoczy sobie na jakieś dziesięć watów. No tak jest, bo tu już nie zaskoczy mi szybkie ładowanie przy ostatnich paru procentach. Natomiast widzicie jakby zasadę. I jeżeli będziemy podłączać kolejne urządzenia, licznik oczywiście pokaże nam aktualne zużycie prądu, no i jednocześnie łatwo będzie po prostu zrobić sobie szybki rachunek. sto czterdzieści minus aktualne zużycie prądu powie wam, ile jeszcze możecie podłączyć i mniej więcej jaką szybkością będzie się to ładować. A z jaką dokładnie, to wszystko jest jakby jasno rozpisane w tej tabelce, którą już na tym etapie powinniście wcześniej zobaczyć. A gdybyście mieli jakiekolwiek wątpliwości, to ta rozpiska jest też tutaj z tyłu na obudowie. Jeden i drugi wariant ma tutaj dokładnie wypisaną tą listę drobnym druczkiem, nic tu oczywiście nie zobaczycie, natomiast jakby no biorąc to do ręki, da się to odczytać, nie ma problemu, możecie szybko sobie podejrzeć na przykład, że przy konfiguracji C jeden plus C dwa plus A jeden to będziemy mieli takie i takie możliwości prądowe. A sama stacja zasilana jest kablem dwupinowym. Taki kabel oczywiście otrzymujecie w zestawie, kabel o długości około półtora metra. Wydaje mi się, że w sam raz tak naprawdę, żeby właśnie gdzieś powiedzmy od jakiejś listwy czy kontaktu umieszczonego gdzieś blisko podłogi spokojnie starczy na biurko. Powiem wam, że fajne to są gadżeciki. Gdybym już czegoś takiego nie miał, nie, po stosunkowo zbliżonych parametrach, to na pewno byłbym tym zainteresowany. Generalnie wygląda to dobrze. Nawet fajnie prezentuje się ten frontowy połyskujący panel, aczkolwiek ten palcuje się strasznie i rzeczywiście to wypadałoby od razu przetrzeć i jest lepiej zdecydowanie. Natomiast tak, no tutaj no te paluchy pewnie będą zostawać, to też tak, no nie oszukujmy się, kiedy będziecie tutaj, kiedy będziecie tutaj wtykać kolejne przewody, prawdopodobnie dotkniecie ręką, palcem, no i widzę, że tutaj ślady niestety zostają, no natomiast to jest kwestia po prostu przetarcia jakąś suchą szmatką raz i to wszystko sobie znika. To jest panel chyba z tworzywa, to chyba nie jest żaden metal. Raczej wszystko tutaj wykonane jest z tworzyw sztucznych, ale z tworzyw sztucznych, jak powiedziałem, ładnych.
Zgrabnych, z takim też nawet fajnym właśnie karbowaniem na górze, na dole. Oczywiście to może też sobie funkcjonować jak najbardziej bez tej podstawki. Nie zawsze będzie dla Was idealną pozycją taka pozycja pionowa. Może będziecie chcieli na przykład gdzieś po prostu w jakąś, nie wiem, małą szczelinę, gdzieś pod coś wcisnąć sobie to po prostu tak leżące i to będzie dla Was najwygodniejsza opcja. Oczywiście nie ma najmniejszego problemu, to może działać w każdej pozycji, no nie może stać tylko na tej stronie, no bo tu będzie podłączony kabel. Ale to nie musi być w pionie absolutnie, żeby działało prawidłowo, bez przesady. Z rzeczy, o których na pewno warto byłoby jeszcze wspomnieć na koniec, no to te ładowarki oczywiście, że obsługują standardy, wszystkie współczesne ładowania, czyli Power Delivery trzy zero, Quick Charge trzy zero. Sprzęt jest bezpieczny, przetestowany, atestowany, nic nie może wam uszkodzić, to są przestrzegane jakby wszelkie normy i bezpieczeństwa i po prostu zdrowego rozsądku i, i sumienia. Nie zwykliśmy sprzedawać rzeczy, które są po prostu niebezpieczne, no nie jesteśmy psychopatami. Także słuchajcie, fajne to jest, naprawdę fajne, naprawdę godne polecenia. Wydaje mi się, że bardzo brakowało takich naprawdę właśnie potężnych stacji ładujących w naszym asortymencie. Cieszę się, że one wskoczyły. Jeżeli skończy żywot moja, to na pewno sięgnę po jedną z nich. To jest bardzo przyzwoicie wycenione, bo tak jak wspominałem, to jest nasz produkt, więc my go wyceniamy, a gdzieś to powiedzmy funkcjonuje w naszej filozofii w ogóle prowadzenia całego tego biznesu, żeby te rzeczy miały odpowiedni stosunek jakości do ceny. I tutaj po przetestowaniu tych dwóch stacji jestem też przekonany, że ten stosunek jest znośny. Która jest dla was, to już musicie ocenić sami. No to jest kwestia właśnie po prostu do tych dwóch wartości, osiemdziesiąt i sto czterdzieści, ewentualnie ilości złącz, bo może być tak, że nie potrzebujecie bardzo szybkiego ładowania, ale właśnie jedno złącze więcej jest dla was na przykład wartościowe, bo no musicie ładować na przykład akumulatory chociażby do różnych sprzętów, dwóch różnych aparatów, GoPro, może jakieś drony, takie rzeczy. Wiecie, o co chodzi. Czasem nie liczy się czas, bo możecie to podłączyć sobie na przykład spokojnie na noc, żeby się ładowało, no ale bardziej istotne jest to, żeby ładowało się po prostu wszystkie w tym samym czasie i rano, żeby wszystkie były naładowane. Jeżeli tak właśnie jest, to sięgniecie prawdopodobnie po tą wersję osiemdziesięciowatową. Jeżeli natomiast zdecydowanie bardziej wartościowy dla was jest czas, tempo ładowania niż dodatkowe złącze, no to wtedy sto czterdzieści powinna spokojnie zaspokoić wasze zapotrzebowania. Tutaj tego prądu znajdzie się naprawdę dużo. Jeżeli nie wspomniałem, no to oczywiście sto czterdzieści... A jeżeli o tym nie wspomniałem, no to oczywiście obsługujemy tutaj ładowanie pięciowoltowe.
A chyba o tym też nie wspomniałem. Oczywiście, że te stacje obsługują napięcia pięć, dziewięć i dwanaście woltów. Troszkę może szkoda, że sto czterdzieści na przykład nie obsługuje już dwadzieścia woltów, ale to chyba chciałbym trochę za dużo w jednak małym i no, wielofunkcyjnym urządzeniu. Mam zatem szczerą nadzieję, że trzymam właśnie w ręku kolejny hit sprzedażowy od Tech Protecta, bo to po prostu fajna rzecz, która uważam, że w dzisiejszych czasach, kiedy jesteśmy po prostu zasypani elektroniką, naprawdę przyda się po prostu w każdym, w każdym domu. Mam więc nadzieję, że udało mi się Was zainteresować tymi gadżetami. Jeśli tak, to będzie mi niezmiernie miło. Link oczywiście do tych produktów zostawię Wam w opisie. A teraz dziękuję Wam serdecznie za uwagę i życzę wszystkiego dobrego. Trzymajcie się. Cześć!